Proszę Państwa, tutaj spotkałem przypadkowo na tym spotkaniu z panem Korwin-Mikke swojego byłego ucznia z Liceum Wyszyńskiego w Staszowie, który przypomniał mi tutaj kilka, kilka takich miłych i wesołych faktów z mojego życia wcześniejszego. Powiedz parę zdań. Bo ja ciebie, ja ciebie, ja ciebie uczyłem informatyki, tak?
E, No cóż, no tak, tak, informatyki.
Bo ty przed, ty, ty przed chwilą jakiejś ocenie mu wspominałeś, którą ja ci wstawiłem.
e, Tak, tak, tam, tam była taka sytuacja, gdzie, gdzie po prostu e, nau- prowadził pan zajęcia z Turbo Pascala i rozpisał pan warunek, e, co się stanie, jeżeli po prostu no, zadziała dany algorytm. No i, i, to, i to był niestety szczególny przypadek, którego pan nie zauważył. E, Ja mówiłem, że wynik powiedzmy będzie zero i, i, i- i dostałem jedynkę. Potem się okazało, że żeby to zrekompensować, bo przypadek okazał się szczególny i, i to była prawda, że było zero, no to jako rekompensata po prostu yy, ósemkę, tak.
Postawiłem siódemkę albo ósemkę. U, ósemkę, tak, proszę Państwa, no to jest właśnie moja y, metoda, którą odkryłem, jak naprawiać błędy w dzienniku, że nie wolno nic zmazywać, wycierać, wyrzynać żyletką, tylko trzeba tak zrobić, żeby średnia się zgadzała, prawda?
Tak, tak, tak. No dokładnie.
A to też, proszę Państwa, też moja taka zasada, że jak uczeń poprawia nauczyciela, to się trzeba z tego cieszyć i właśnie to docenić.
No dokładnie, dokładnie.
Ja tak, ja tak zawsze robiłem. A jak, jak wspominasz nasze stare liceum, jeszcze spod pana Kozińskiego yy, dyrekcją?
To znaczy, no jako, jako liceum byłem zadowolony poziomem nauczania i no jak, tak jak, no nie wiem, może nie widać teraz, <laughs> ale, ale poradziłem sobie w życiu, jakoś, jakoś prosperuję, także ogólnie liceum wspominam dobrze. No, niewątpliwie takim epizodem też, który nie pozwala zapomnieć o tym liceum, to było właśnie, były pańskie wyczyny, tak? <laughs> Że tak mogę nazwać.
Tak, dopóki mnie nie, wy, nie wyrzucili, tak?
Nie, dopóki nie wyrzucili, tak, tak.
Dopóki nie magister uczy, dopóki nie ma wizytacji.
Dokładnie. Tam w sąsiedniej klasie akurat jak była wizytacja, tak się nieszczęśliwie stało, w cudzysłowie nieszczęśliwie, że wszyscy mieli u- e, ręce zabandażowane, ulegli wypadkowi, prawda?
O, tak, i mieli cebulę na ławkach i płakali.
I płakali. <laughs>
No, a to był taki płacz jakby yy, proroczy, że będę wyrzucony z roboty, że ich nauczyciela wyrzucą z roboty i dlatego wszyscy płakali.
No ale pomimo tych, tego wyrzucenia, no to nadal pan jest tam sławny i, i widzę, że, że sława nie przeminie.
No, <laughs> miejmy nadzieję, bardzo dziękuję.
Proszę, proszę.